Witam was wszystkich bardzo serdecznie, zwiem się Rojad, no i dzisiaj pogramy sobie w Wiedźmin 3 Dziki Gon, odcinek bodajże 10, więc długa seria się szykuje. Tak, gdzie mam iść właściwie? To tam mamy iść? Możemy biegnąć? Możemy. Tu, przez drzwi. Aha. Czy możemy się tepnąć tam? Czekaj, czy możemy się tepnąć? Jesteśmy tutaj, a my mamy iść drugą stroną. A, blisko. Dobra.
Ty, białowłosy, myślisz, że w dwa miecze dasz radę 40?
Co by... No pewnie. Dobra, radę. Czemu nie? Możemy konika wybrać? Jest tu konik gdzieś? Się pojawił? Wow, jest mój chłodka. Chłodka to jest? Chłodka. Chodzimy. Chłodka. Tutaj pójdziemy sobie. Pojedziemy.
Co ty robisz? Czemu to Pora by spuścić z
Co przecinam? Co przecinam?
Idziesz tym białym ryjem? No!
Idziemy.
A czy masz myszy też papież?
O, konik łeb dostał. Dobra, musimy wyjść z tego miasta najpierw.
Jedź, Płotka!
Jest spotka. Dobra, tutaj się pojedziemy. Czy możemy tu... Dobra, normalnie. Biegnie sobie swoją drogą.
Kopnąć się w żyć!
Tutaj idziemy. Dobra. Widzę, że samo jedzie na swoją drogą. Znajdź chatę guślarza. Dobra, tu pojedziemy sobie jeszcze. I zaraz będzie chata guślarza. Guślarza. Ja będę robić główne misje. Zobaczymy, ile mi to zajmie. To jest tak daleko? Tutaj. Muszę jechać. Tam było bliżej. Gdzie było bliżej? Tam. Znaczy nie wiem, gdzie mam jechać teraz. Gdzieś mi zastopował konik. Tu. Prosto. To jest las, może jakieś... Coś spotkamy. Dobra, wyłaży, już wchodzimy.
Zabieraj się stąd, odmieńcu!
Możemy... Aha, już się... A, kacynka się odpaliła. Dobra. To będzie walka.
Czego tu?
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
A dlaczego?
Czego od niego chcecie?
Czego chcesz od guślarza?
Dać mu to, na co zasłużył.
A czym sobie zasłużył?
Co?
Gusła mu wskazały, że się Edrikowi w kiszkach złe zalęgło i kazał mu jarzębinę żreć. I od tej jarzębiny Edrik teraz prawie w wychodku zamieszkał i cały jest w krostach.
Co? Czekaj, no to mówię, się, bo was zabiję, o.
Wynoście się stąd. Natychmiast.
<laughs> A myślałem, że dziś będzie dzień bez trupa.
Słyszałem, że czarownicy dobrze płacą za składniki z rzadkich istot. Ciekawe, ile dostanę za jego oczy.
Co? Bijatyka, jej! No, oznaczymy sobie wroga. Oczy bijatyka! Co on, uniki robi? Dobra, jeszcze jeden gościu został. Nie, jeszcze dwa. Dobra, mieczykiem bijemy ich. Co on taki silny? Ale! Wow! Wow!
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Dobra, zobaczmy. To tu pójdzie... Czekaj, możemy wejść tutaj po prostu? Możemy. Dobra. Puk, puk, puk. I znowu nikogo nie ma?
Halo! Jest tam kto?
Znowu nikogo nie ma.
Otwórz, jest bezpiecznie!
Czemu się głos jego zmienił?
Kogo ty tam widzą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary, to na niego guślarz czekał.
No, a czemu czekał? Jaka znowu misja jest? Jak to czekałeś na mnie?
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni. Biały wilk. I przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Co? Potrzebuję pomocy. Jaka wróżba?
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Na ochronę przed czym?
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Przed wilkołakiem?
Złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko coś na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Szukam Anny i córki.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie.
Jak to?
Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. Na poszukiwania najlepsza księżniczka.
To jest świr jakiś.
Co za księżniczka?
A księżniczka?
Co?
Koza uciekła.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy się nie da.
Muszę znaleźć kozę. Co? Jeśli znaleźć kozę i mi pomóc, nie będę. Nie będę biegał za kozą.
Chyba żartujesz. Nie będę biegał za kozą.
Nie ma kozy, nie ma wróżby.
Zaczynasz mnie irytować.
Zaczynasz mi działać na nerwy. Nigdzie nie idę.
Nie ma księżniczki, nie ma wróżby.
Dobra, musimy chyba znaleźć kozę, tak? Dobra, wiedźmińskie zmysły. A czy coś tutaj pisze? Tu nic nie mogę zgadnąć. Co mogę wziąć ogień, tak? Znaczy, ta koza gdzieś uciekła, tak? Tam coś beczy. A tam coś jest! A, to są zioła. To weźmiemy. Dobra, nic tu nie ma. Gdzie mam znaleźć kozę? Jak to mam zrobić to? Znaleźć i znaleźć... Aha, mam zgodzić się na znalezienie kozy. No dobra, zgodzę się.
Wiedźmin, znajdziecie moją księżniczkę. Jak znajdziecie, ja wróżbę uczynię.
Dobra, wygrałeś, pójdę za nią.
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Co?
Zawsze na nie uważam, podstępne bestie.
Okej, i co? Dobra, co tu jest? Co? Mam iść w tamtą stronę, tak? Aha, 12 to tutaj się używa, dobrze? Hop, hop, skacz.
Będzie bijatyka jakaś, zapewne. Szukam korzy. Coś tam jest. Hop. Hop. A jakie uniki robi ten wilk? Dobra, już nie ma wilków. Możemy zebrać skórę. Weź. Weź mięso. Się przyda zawsze mięso. A więcej skóry. Może się uzdrowimy. Dobra, jeszcze raz. I dzwoneczek muszę... Dobra, jest tutaj. A gdzie ja znajdę kozę? Klikam tym... Idę w drugą stronę. Dzwonę dzwoneczkiem. Czy ta koza już jest tutaj? No czy coś tam było? Coś tam... Niedźwiedź. Czy nie, nie wiem, o to chodzi. Czy nie wiem, czy niedźwiedź. Tam jest niedźwiedź, to ja nie wiem. Gdzieś tutaj powinna być koza. Spadaj. Czy wilki ją... Co? Aha, bo tu ślady są, tak?
To chyba tędy.
Gdzieś coś tam kozę słyszę, to... Coś tam jest. Ja gdzieś ją słyszę. Definitywnie tak. Ale po co mu koza, to ja nie wiem. Śmieszne wiedźmińskie? Tam coś pisze.
O, są ślady.
Następny ślad.
Dobra. Tutaj.
Dobrze.
Dobra, to idziemy po prostu. Tam idziemy. Że tym ślad... Czy mi się wydaje, że tam będzie ta koza?
A, tu jesteś. Kozo, <clears throat> księżniczko, chodź.
Księżniczko. Czy ta koza będzie chodzić za mną?
Co za uparte zwierzę.
No chodź.
Dobra, spróbuję z tym dzwonkiem.
Okej.
Chodź, wracamy do guślarza.
Aha, dzwon... Dobra, idziemy do guślarza, to...
Chodź, zaprowadzę cię do guślarza. Usycha z tęsknoty. No tak, wiadomo, że poziomki są ciekawsze niż Wiedźmin.
To chyba tam mamy iść.
No chodźże!
Ale uparta koza! Tylko gdzie mam iść teraz? Mapa. Czy ja dobrze idę? Dobrze idę. Dzwoneczki, no, koza ucieka.
Coś ty polazła.
Jezu, ona ucieka mi. Może cały czas... Co?
Niedźwiedź. Uciekaj, głupi zwierzaku.
Dobra, pułapkę zostawiłem. Dobra, ja muszę jeszcze igryźć. No! Ta koza aż... Dobra, niedźwiedź pokonany. Chyba definitywnie tego niedźwiedzia nie miałem pokonać. Weź wszystko. Ta koza jest tam.
Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła?
No. Weź to. My nie możemy ubić kozy. Chodź. Dobra, idzie za mną. Jeszcze musimy się uleczyć. Chodź. Dobra koza, dobra koza, chodź, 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 chodź. Dobra. I ta koza zaraz przyjdzie tutaj. A, myślałem, że zgubiłem ją. Mądra koza, mądra koza. Chodź.
Księżniczka, nie uciekaj od guślarza.
No i uciekła.
Tam wilki.
Dobra, już? Dobrze jest? Ale może mi powrócić? I co, zabiję kozę?
Koziu moja, koziu miła.
A ich nie potrzeba było.
I co? Teraz możesz mi powróżyć? Pomożesz mi teraz?
Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie.
Co zrobić z tą kozą?
Biały wilk pomógł, guślarz też pomoże. Krew.
Oho!
Trzeba krwi, żywej istoty.
Co? Kozę zabija. Kozę zabija zaraz.
Dobra, zaraz wrócę.
Jeszcze krew mam, że... Aha. Podrażnij kozę. A, mleko! A, wiewiórka. Tego, szczura.
Może być?
Szczura sobie wezwaliśmy. Złapaliśmy. Czemu on rozlewa to mleko? Co on właściwie robi? Zaraz coś się magicznego stanie. Będzie boom. I w trans padnie.
Nie ma ich tutaj. Odeszły. Krew, widzę krew.
Czyją?
Nie ma Anny, nie ma Tamary. Jest dziecko.
Okej. Czyli w trans padł.
Takie, co nie żyje, a nie umarło.
Czyli wilkołak. Trup? To za mało. To za mało, muszę wiedzieć więcej.
To wszystko? To koniec?
Koniec.
Duchy nie powiedziały nic więcej? Dokąd poszły? Gdzie ich szukać?
No, przyszliście po wróżbę.
Dzięki za...
Ja wam wróżbę daję. Gdzieś tutaj zostało dziecko.
Okej.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Skąd ty wszystkim wiesz?
Anna ci o tym powiedziała? Była tutaj po wszystkim?
Nie było Anny, to wróżba powiedziała.
Świetnie, teraz mam pewność, że to prawda.
Nie wasza wiara czyni wróżbę prawdziwą, lecz wróżba was do prawdy doprowadzić może.
Okej.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
Dobra, co o dziecku?
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Co?
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Do czego ci krew?
Po co ci krew?
Krew, krew, krew. Wiąże ludzi na wieki żywych i umarłych.
Rozumiem, ale co chcesz z nią zrobić?
No czasem się brat z bratem i 100 lat dogadać nie może.
No właśnie.
Umiera jeden, z drugim skłócony, drugi wtedy krew jego do guślarza przynosi.
I co robi guślarz?
O.
Dziady czeka, bierze krew, mleko, zioła i kurze pazury. Miesza, pije i zmarłego z żywym godzi. W tym roku dziadów nie będzie, ale i tak poradzimy.
Okej, to jest dość dziwny gościu. Muszę się dowiedzieć, gdzie są prącie.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.
Okej, to mamy iść do barona. Przeczytaj bestiariusz. Czekaj chwilę, może... Bestiariusz mam przeczytać, tak? Czyli gdzie jest bestiariusz? Golec, metody, postępy, ekologia, czekaj, czekaj.
Bestiariusz. Przy tej stronie dowie się więcej. Bestiariusz. Czyli gdzie jest bestiariusz? Postępy, księgi. Czekaj, a gdzie jest bestiariusz? Zadania, a zadania mogę zobaczyć. Czekaj, czekaj. Zadania takie, zadania główne, zadania poboczne to nie będę robił. Zadanie sloty, lasy, prawa na celownicę. To już wykonałem, tak? To jest aktualne zadanie. Możemy zmienić zadanie? Nie. Czekaj, bo chciałem... Czekaj. Chciałem zmienić zadanie. Jak mam przeczytać bestiariusz? Po pierwsze. Postępy, modyfikacji, nie, ekwipunek, nie, alchemia, glosariusz, bestie. Porące, gdzie są porące? Bestie, gryfy, porące. Porące, dobra. Już przeczytałem. Przeczytaj. Przeczytaj. L. I co, już wykonana misja? Dobra. Dobra, ja się zaraz z wami pożegnam. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Pa!